Cześć! Witam Was na kanale Mania Sprzątania. Chciałam się przedstawić osobom, które są u mnie pierwszy raz. Mam na imię Ania, mam czterdzieści dwa lata, mam męża, dwoje dzieci, syna w wieku piętnastu lat, córkę w wieku dwunastu lat, mam też dwa koty oraz psa. Dzisiaj chciałam Wam dać motywację do posprzątania Waszych kuchni. Zapraszam. To, od czego zawsze rozpoczynam sprzątanie kuchni, to jest najpierw rozpakowanie zmywarki i zapakowanie nowych brudnych naczyń. Mamy bardzo małą zmywarkę, dlatego jeżeli mamy duże garnki, patelnie, to staramy się ich tam nie wkładać, żeby nie zajmowały zbyt dużo miejsca w zmywarce i bardzo często myję ręce. Tutaj <laughs> i bardzo często myję ręcznie, nie ręce. <laughs> Tutaj też nie zmieściły mi się wszystkie kubki, drobne naczynia, więc je też wyjątkowo myję ręcznie. Zawsze po zapakowaniu zmywarki ogarniam blaty, tak żeby były czyste, myję zlew i później zobaczycie sobie, co będzie dalej się działo.
Często mam pytania dotyczące organizera, skąd go mam w tej szufladzie. Otóż jak zamawialiśmy kuchnię, to, że tak powiem, razem w zestawie była możliwość zakupu takiego organizera. Kuchnię zamawialiśmy u prywatnego sprzedawcy, dlatego no, nie jestem w stanie Wam podać, co to jest dokładnie za firma, bo już nawet nie pamiętam. Ale rzeczywiście bardzo fajne są te przesuwne elementy, które można sobie dopasować do wielkości sztućców. Jak widzicie, wnętrza szuflad były już trochę zaniedbane, <laughs> troszkę tam okruszków, kłaczków, różnych rzeczy się uzbierało. Bardzo się nawet tak z chęcią zabrałam za sprzątanie kuchni, ponieważ czasami, jeżeli coś, coś już jest naprawdę takie, wiecie, bardzo brudne, to człowiek nabiera ochoty, że mówi, o kurczę, no czas coś z tym zrobić. Mąż tak na mnie patrzył, jak ja to wszystko sprzątam i <laughs> mówi do mnie, o to już chyba będzie na Boże Narodzenie posprzątane od razu na święta. A tak sobie myślę, no <laughs> pewnie do świąt to wiecie jak to jest, nie? To się zdąży jeszcze dziesięć razy wszystko tutaj ubrudzić.
Zapraszam do kącika adopcyjnego. Bazylek to młody, nieduży piesek. Jest od kilku miesięcy w schronisku i nie ma żadnej poprawy. Dogaduje się z innymi psami, biega z nimi po wybiegu, bawi się zabawkami. Niestety nie ufa człowiekowi. Bardzo prosi o ciepły domek. Przebywa w schronisku Strzelce w województwie świętokrzyskim. Jeżeli ktoś chciałby zaadoptować Bazylka, informacje na temat adopcji znajdziecie w przypiętym komentarzu pod moim filmem. A tu widzicie, mamy taką szafkę narożną. Bardzo często te miejsca wykorzystywane są w taki inny sposób. My mamy całkowicie zabudowaną tę szafkę narożną, chociaż wiem, że często tam wykorzystuje się na przykład takie koła obrotowe. My nie chcieliśmy ich ze względu na to, że zajmują niecałą przestrzeń. I uważam, że są trudniejsze w sprzątaniu. Oczywiście za każdym razem, kiedy chcemy coś wziąć z tego miejsca, my to nazywamy taką spiżarnią, <laughs> taką mini spiżarnią, no to trzeba przykucnąć, uklęknąć, a nieraz tam nawet głęboko się nachylić i coś wygrzebać. Natomiast przez to, że wykorzystaliśmy pełną przestrzeń, no to mamy tam więcej miejsca, a kuchnia tak naprawdę wcale nie jest duża, jest jak najbardziej funkcjonalna jak na taką przestrzeń i no to nie jest jakaś najmniejsza kuchnia na świecie. Natomiast wiadomo, że no w kuchni dosyć sporo rzeczy się używa i wiele rzeczy się przechowuje, bo i garnki, i jakieś patelnie, i żywność. Także stwierdziliśmy właśnie, że sobie tutaj zabudujemy, wykorzystamy maksimum miejsca, a to, że czasami trzeba się tam schylić, ukucnąć, to nie jest dla nas jakimś większym problemem. Jak zauważyliście, czasami korzystam z takiego spryskiwacza. Mam w nim wodę i ocet. Proporcje to jedna trzecia to ocet, dwie trzecie to jest woda. Można też dodać do tego jakiegoś olejku eterycznego, żeby tak bardzo nie pachniał brzydko ocet, no bo niestety ocet ma to do siebie, że nieładnie pachnie, ale za to szybko wietrzeje i ma właściwości dezynfekujące. Jest to naturalny środek czyszczący, dezynfekujący. Jeżeli chcecie właśnie pozbyć się chemii, to jak najbardziej polecam ten środek do czyszczenia w mieszkaniu. Szczególnie jeśli macie dzieci i zwierzęta. Wiecie, posprzątałam tę kuchnię, dosyć się namęczyłam, bo tej roboty no trochę tutaj było. E, powycierałam szafki wewnątrz, na zewnątrz, umyłam tu śmietnik, umyłam podłogi. E, no i już jak tak skończyłam, to byłam taka zadowolona, że udało mi się posprzątać, nagrać materiał. E, jesteśmy w trakcie wymiany kabiny prysznicowej, to tak właśnie chcę dodać. Tak jak mówiłam, gdzieś za dwa lata planujemy duży remont łazienki, toalety, przedpokoju, to wszystko chcemy zrobić takie za jednym zamachem.
Ale kabina prysznicowa tak nam się już zepsuła, cała się kiwa, zepsuł nam się stelaż pod brodzikiem, aż tam strach już normalnie było się kąpać, więc <laughs> stwierdziliśmy, że na razie kupimy najtańszą kabinę prysznicową, no wymienimy, trudno, no niby tylko na dwa lata, bo potem pewnie będziemy chcieli jakąś inną. Kupiliśmy najtańszą, a najtańsza niestety jest z jakimiś tam elementami hydromasażu, nie chcieliśmy wcale takich rzeczy, no ale tutaj ceną się jednak sugerowaliśmy. A nie możemy mieć takiej, takiej, takiego prysznica, który składa się tylko z samych drzwiczek. Musieliśmy mieć też zabudowę z tyłu. No nie chce mi się tłumaczyć, musiały być takie cztery ściany aż. No i ja sobie tu sprzątałam, mąż w tym czasie wynosił starą kabinę i już na sam koniec, kiedy wynosił, to jedna część mu się tak po prostu stłukła w drobny mak, bo była szklana. I co wam będę mówiła, po prostu całe mnóstwo szkiełka się tak roztłukło, że ja myślałam, że tego nigdy nie posprzątamy. To szkiełko było w łazience, w toalecie, w przedpokoju, w salonie, w naszych butach, w szafie w przedpokoju i nawet jakoś za drzwi od mieszkania się wysypało na korytarz. I tutaj <laughs> właśnie po tym, jak pokażę Wam, jak jest posprzątana kuchnia, to pokażę Wam też taki drobny urywek z tego, co się <laughs> działo. Jako taką ciekawostkę nagrałam. Niestety format jest taki nieciekawy trochę, bo na początku myślałam, że zrobię z tego shortsa i będzie nagrane w pionie, ale możecie sobie wyobrazić, co tutaj przeżyłam po tym zmęczeniu. Mąż też był totalnie zmęczony, bo cały dzień sam tę kabinę rozmontowywał. Ja sprzątałam tę kuchnię, no i na koniec taka atrakcja, to już była godzina gdzieś, ja wiem, dwudziesta pierwsza trzydzieści chyba. I tak na sam koniec dnia taka niespodzianka. No wszędzie dosłownie te odrobinki szkła były, totalnie wszędzie. Najpierw trochę pozbierałam szufelką, później zamiotłam, później musiałam bardzo dokładnie odkurzyć sporą część mieszkania i przemyć podłogi. No tak w sumie trochę się pośmialiśmy też z tego, bo wiecie, jak to jest, jak już człowiek jest taki zmęczony, już ma wszystkiego dosyć, a jeszcze coś takiego się dzieje, to ręce się dosłownie załamują i z jednej strony człowiek właśnie nie wie, czy płakać, czy śmiać się. No my wybraliśmy tę drugą opcję, więc trochę się pośmialiśmy, bo ja jeszcze widziałam, jak mężowi po prostu stłukło się to, to było jak w jakiejś takiej komedii. Szedł sobie, wyprężyło mu się to szkło i pyk, normalnie rozkruszyło się tak, że no niestety roboty nam to przysporzyło dosyć dużej. Jeżeli lubicie kanały o sprzątaniu, jesteście u mnie pierwszy raz, to zapraszam do subskrybowania. Wszystkim osobom, które już subskrybują mój kanał, bardzo za to Wam dziękuję. Pamiętajcie proszę o pozostawieniu komentarza, łapki w górę, I bardzo Wam dziękuję za to, że znów obejrzeliście ze mną odcinek. To jak widzicie, wczorajszy dzień przeżyliśmy, tu już jest kolejny dzień, poranek i jestem z Flafusiem na spacerze. Także ja i Flafuś bardzo gorąco Was pozdrawiamy i mamy nadzieję, że spotkamy się wszyscy w następnym filmie. Do zobaczenia, cześć, pa, pa, hej!